Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. Tak się rozglądam, czy ktoś mnie nie podgląda. <laughs> Nie, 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 żarty oczywiście. Słuchajcie, dzisiaj taki krótki bardzo też film. Myślałem, że nigdy nie będę musiał nagrywać takiego filmu, ale powiem wam tak, że perfidia i nie wiem jak to powiedzieć, chamstwo, głupota niektórych sprzedawców po prostu mnie przerażają. Ja nawet nie wiem, którzy to są sprzedawcy, nie chcę tutaj też nikogo oczerniać, ani nikogo nic mówić, ale powiem tylko o tym, co mówią ludzie, którzy do mnie dzwonią. Dziś tematem dzisiejszej pogadanki, dzisiaj będzie pogadanka bez pokazywania, że tak powiem, różnych rzeczy, będzie co zrobić z palmą w donicy na tarasie. Więc <laughs> dwie rzeczy, które w ogóle są dla mnie szalone. Po pierwsze palma w donicy, po drugie palma w donicy zimą na tarasie. To już jest w ogóle coś niesamowitego, jak dla mnie. Dobra, do tematu. Dzwonią ostatnio do mnie ludzie, którzy mówią, że kupili sobie palmy, <clears throat> zamierzają je trzymać w donicy z różnych przyczyn. Niektórzy po prostu nie mają ogrodów, więc kupili, mają jakiś duży taras, mają jakiś balkon. Inni znowu mają ogród, ale na przykład no, ich celem było trzymanie palmy na tarasie, bo chcieli mieć taką ozdobę tarasu. I teraz tak, co im powiedzieli sprzedawcy? Niektórzy ludzie kupili daktylowce. Powiedzieli im sprzedawcy, że oczywiście taki daktylowiec może całą zimę stać na tarasie. Wystarczy na przykład dać pod niego jakąś podkładkę albo na przykład donicę mrozoodporną. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, co to jest donica mrozoodporna. Donica mrozoodporna to jest taka donica, która nie chroni przed mrozem, tylko po prostu materiał, z którego jest wykonana, zabezpiecza ją, żeby ona od mrozu nie pękła. Tak jak jest terakota na mróz, tak? Chodzi o to, żeby nie pękła. Także donica mrozoodporna to nie znaczy, że ona będzie chronić roślinę w środku. To tylko taka dywagacja, jakby ktoś nie wiedział. Więc mogą daktylowce kanaryjskie stać normalnie całą zimę w donicy mrozoodpornej, jak już powiedziałem, ewentualnie, nie wiem, obłożone czymś tam. No po prostu szok. Drugie. Mogą być oczywiście trachykarpusy tak samo, mogą być tak samo trachykarpusy na tarasie. One są bardzo mrozoodporne, jak mówią sprzedawcy, wytrzymują nawet minus 20, minus 25 stopni. Oczywiście mówią, że w donicy tak samo. Naprawdę ciężko mi to wszystko mówić, ale takie są realia. Ja to wiem dlatego, że ciągle ktoś do mnie dzwoni, szczególnie teraz, kiedy ostatnimi dniami zrobił się lekki mróz, tam minus 5, minus 6, minus 8 u niektórych. I ludzie są przerażeni, jak się dowiadują ode mnie, jaka jest prawda. Mało tego, Są tacy sprzedawcy, którzy powiedzieli, że palmy na tarasie i daktylowce, i na przykład trachykarpusy mogą być. Można je zawinąć kablem grzewczym. O, już jest jakiś postęp. Bez donicy nie, wystarczy samą roślinę. Po prostu jestem przerażony. Nie wiem, czy słyszeliście, moi drodzy słuchacze, nieraz o tym mówiłem, ale pewnie nie wszyscy wiedzą, co to jest susza fizjologiczna u roślin. Susza fizjologiczna występuje wtedy, kiedy roślina ma na przykład zamarzniętą glebę, o to na dole, w czym jest wsadzona, a z drugiej strony ma ciepło i chciałaby żyć. I takie coś oczywiście nastąpi wtedy, kiedy podgrzejemy na górze roślinę, a donica będzie skamieniała na kość, bo będzie zamarznięta. Wtedy roślina bardzo, bardzo szybko umrze, ponieważ będzie chciała ciągnąć soki, wodę, ale nie będzie z czego, bo grunt jest zamarznięty. Susza fizjologiczna dla roślin jest bardzo, bardzo niebezpieczna. I teraz tak, słuchajcie, po pierwsze, wiecie, jakie mam podejście do palm w donicach? Według mnie nie, ale jeżeli ktoś chce, to oczywiście jest jego sprawa. Jeżeli ktoś już ma, nigdy w życiu nie zostawiaj palmy w donicy na zewnątrz. Możesz, no mówię, co można zrobić? No można rzeczywiście zbudować jakąś budkę dla takiej rośliny, tak jak ja zbudowałem tutaj, tak? I będziesz mieć taką budkę, o, na tarasie. Możesz tą budkę podgrzać. Możesz rzeczywiście spróbować owinąć całą donicę wężem. Oczywiście tak, żeby ten wąż się nie stykał, powbijać jakieś gwoździki, żeby to równo szło po całej roślinie do góry. Naprawdę mnóstwo jest z tym zachodu, później na to agrowłóknina. No właśnie, bo niektórym jeszcze powiedzieli, że wystarczy owinąć wężem i po prostu koniec, nic. Wąż zamiast rośliny, pomijam już, czy ona jest w donicy, czy ona jest w gruncie, będzie grzał oczywiście powietrze wokół rośliny. Nie wiem, jeżeli ktoś chce, żeby na przykład w mieście Warszawie było cieplej, <laughs> czy tam w Dzierżoniowie, czy w jakimkolwiek innym Sieradzu, no to rzeczywiście może sobie taki wąż dać bez żadnej agrowłókniny, bez niczego, co to ciepło będzie trzymać i wtedy będzie grzać wszystko, co jest na zewnątrz, ale na pewno nie roślinę. Także proszę Was, nie trzymajcie roślin na tarasie w donicach. Jeżeli macie trachykarpusy, te rośliny muszą stać w chłodnym pomieszczeniu. Roślinę należy wciągnąć gdzieś do jakiegoś pomieszczenia, jeżeli już kupiliście, a sprzedawca was oszukał, że mogą stać na tarasie, to ja wam mówię, że nie mogą. Oczywiście nie musicie mnie słuchać. Jeżeli macie daktylowce, oczywiście wciągnijcie je. Mogą być w domu. Jeżeli teraz jeszcze gdzieś macie, a ma ktoś daktylowce na zewnątrz, to najlepiej nie od razu do domu, bo będzie bardzo duży szok termiczny. Gdzieś do garażu, gdzieś, a później oczywiście, jeżeli nie macie jakiegoś chłodniejszego pomieszczenia, to możecie je dać do domu. Naprawdę nie sądziłem, że będę musiał nagrywać taki film. Nie wiem, kto w ogóle wpadł na taki pomysł, żeby Palmy trzymać w donicy. Znaczy ja wiem skąd, bo dzwoni na przykład do mnie pani z zupełnie innym pytaniem. Powiedziała mi tak, wie pan, dostałam czy kupiłam palmę mrozoodporną, dużą, trzymam ją na tarasie, ona wytrzymuje minus 25 stopni i jakby zupełnie pytanie nie było o to, czy ją dogrzewać, bo skoro wytrzymuje minus 25 stopni, to nie. Zapytałem tylko pani, czy ja taką palmę później mogę wkopać na przykład na wiosnę do ogródka z tą donicą, czy nie. O to jej chodziło, tak? Jak ja jej powiedziałem, że na wiosnę to ona już nie będzie miała co wkopywać, jak ona tą palmę zostawi na zimę na tarasie, to ona powie, no ale jak to? Przecież ta palma wytrzymuje minus 25 stopni. Naprawdę ciężko dyskutować z takim czymś. Staram się ludziom, nie wiem, otwierać oczy, ale może oni myślą, że to może ja próbuję oszukać, że tak nie wytrzymuję, że wytrzymuję dużo mniej, a w donicy to już w ogóle nie. Nie wiem. Staram się. Nie wiem, czy ci wszyscy ludzie, którzy takie rzeczy kupili, czy w ogóle obejrzą ten film, czy ten film do nich dotrze, bo gdyby oglądali moje filmy, to by w ogóle wiedzieli, że takich rzeczy nie należy robić. To znaczy nie należy trzymać palm w donicach na tarasie. No to jest w ogóle jakiś absurd, kompletny absurd, tak? Dlatego, no nie, jeżeli macie kogoś <laughs> takiego, to im ten film przekażcie. Powiedzcie takim ludziom, może znacie kogoś, kto jest takim geniuszem i tak próbuje zrobić. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak dotrzeć. Próbuję nagrywać filmy i ludziom tłumaczyć, ale ta wiedza albo do nich nie dociera, albo po prostu się od nich odbija i próbują robić po swojemu. Dobra, to by było na tyle pogadanki. Pamiętajcie, palmy w donicach na tarasie zimą. Nie, na pewno nie. Dla mnie w ogóle palmy w donicach to nie, ale no, na tarasie w zimie nie, na pewno. I to by było chyba na tyle. A może jeszcze na koniec, chociaż może to będzie na inny film. Trzymajcie się, wspaniałego dnia. Cześć, zapalniamy Polskę z BestPalm.pl i mówimy prawdę.